Hej, hej kochani! Dzisiaj specjalnie dla wszystkich, którzy chcą zwiększyć swoją wytrzymałość, siłę i szybkość, mam świetny sposób. Jesteś zainteresowany? Pozostań ze mną. Naukowcy ze Stanford udowodnili, że jesteśmy w stanie zwiększyć, podwoić, potroić, a nawet zwiększyć sześciokrotnie naszą siłę, wytrzymałość i szybkość. W jaki sposób tego dokonać? Poprzez schłodzenie jednej z trzech części naszego ciała, do których należą wewnętrzna strona naszych dłoni, twarz, a także spód naszych stóp. Należy użyć chłodnej wody, nie lodowatej i nie zimnej. Dlaczego? Ponieważ naczynia krwionośne w tych częściach ciała obkurczają się bardzo szybko pod wpływem zimnej czy lodowatej wody. A chodzi nam o to, by ten proces schłodzenia naszego ciała nastąpił szybko i dzięki letniej wodzie ten proces nastąpi bardzo szybko. Osoby biorące udział w tym eksperymencie podwoiły, potroiły, a niektóre zwiększyły sześciokrotnie ilość powtórzeń w danych ćwiczeniach. I co jeszcze jest istotne, żeby zregenerować swoje ciało jak najszybciej, tą metodę stosujemy po całym treningu. Czyli schładzamy nasze ciało po wykonaniu serii lub w połowie treningu, a także po zakończeniu treningu wykonujemy chłodzenie właśnie tych części ciała, dłoni, twarzy lub spodu naszych stóp. Także zapraszam do stosowania tej metody i jeżeli masz świetne wyniki, daj znać. Do zobaczenia.